Okej, cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto, Bitcoin 29 400, 5:58 czasu polskiego. Zaczynamy, to są krypto newsy, to nie są porady inwestycyjne. Zaczynamy od Nowego Jorku, w którym aż 19% mieszkańców posiada kryptowaluty, to jest według raportu Coinbase. Natomiast powstała aplikacja, która pozwala komunikować się z Jezusem za pomocą sztucznej inteligencji. Takie aplikacje powstają, które pozwalają komunikować się z konkretnymi osobami na podstawie ich wcześniejszych wypowiedzi. Oczywiście wypowiedzi Jezusa są prawdopodobnie wypowiedziami biblijnymi. Natomiast Amazon planuje uruchamiać swoje chipy do sztucznej inteligencji i być jednocześnie konkurencją dla Microsoftu i Google. A analiza techniczna wskazuje niektórym analitykom, że po pierwsze Bitcoin może powrócić do wcześniejszych poziomów rzędu około 20 tysięcy dolarów, ale to jest tylko analiza techniczna, pamiętajcie. Tutaj nie ma danych w tym momencie on-chain, danych napływów bitcoinów na giełdy na przykład. To jest tylko spekulacja. Natomiast niektórzy inni analitycy, nawet ten sam w zasadzie, twierdzą jednocześnie, że Bitcoin może w tym momencie wystrzelić tak, jak to było w roku 2016-2017. A w zasadzie sugerują, że tak może się zadziać. No właśnie, co wy na ten temat sądzicie? Z punktu widzenia analizy technicznej wszystko jest możliwe. Wsparcia i opory są widoczne tak naprawdę na różnych interwałach i wszędzie je możemy znaleźć. Natomiast z punktu widzenia analizy giełdowej, zwróćcie uwagę, zakupy wśród inwestorów na Coinbase. One były w momentach bardzo dobrych pod akumulację historycznie. Wchodzimy na interwał 4-godzinowy i na interwale 4-godzinowym również widzimy tutaj wzmożoną akumulację. To jest znak. Kupują inwestorzy na Coinbase w tym momencie. Czy to znaczy, że Bitcoin na 100% teraz urośnie i wystrzeli? Nie, ale historycznie, gdy inwestorzy na Coinbase kupowali, przeważnie raczej dobrze było grać razem z nimi niż przeciwko nim. Oczywiście sami to przeanalizujcie, bo były również wyjątki. No niemniej jednak w tym momencie ta akumulacja się pojawiła od kilku tygodni. Natomiast w długim interwale czasowym Bitcoin w stosunku do dolara, no właśnie, dolar systematycznie, systematycznie spada. To jest skala linearna po lewej stronie na górze. Po lewej stronie na dole jest skala logarytmiczna dolara do bitcoina, oczywiście. Zwróćcie uwagę, dolar cały czas na spadku. Natomiast bitcoin skala linearna po prawej stronie na górze i skala logarytmiczna po prawej stronie na dole. Zwróćcie uwagę na ten piękny rozwój bitcoina i piękny spadek jednocześnie dolara w stosunku właśnie do bitcoina.
Jest tutaj komentarz bardzo ciekawy odnośnie właśnie tego tweeta. Nie bądź ostatnią osobą trzymającą niewartościowe waluty fiducjarne. Cena jednego dolara po prostu dosłownie idzie do zera bitcoinów. Okej, co wy na ten temat sądzicie? A ostatnio na wczorajszym materiale rozmawialiśmy o sztucznej inteligencji, która pozwala śledzić oszustwa na Twitterze, o banku Custodia, który przyjmuje depozyty w bitcoinie, izraelskim banku, który odmówił akceptacji zysków z bitcoina, kalifornijskiej komisji, która ustanowiła wymagania dla kampanii kryptowalut i Donaldzie Trumpie, który podobno posiada ponad 250 tysięcy dolarów w kryptowalutach, między 250 a pół miliona, oraz przede wszystkim SEC, który wiadomo opóźnił decyzję Bitcoin ETF, jeżeli chodzi o ARK Invest i teraz czekamy do września na następne fale decyzji. Natomiast finalnie same ETF-y mogą przynieść dla rynku kryptowalut aż 70 miliardów płynności według różnych analiz. No właśnie. I w związku z tym, jeżeli te ETF-y miałyby być zaakceptowane, no to pytanie, czy nie warto byłoby to rozegrać wcześniej, czy ludzie tak nie myślą, czy inwestorzy, którzy zdają sobie sprawę, że ten Bitcoin rzeczywiście, prawdopodobnie te ETF-y zostaną zaakceptowane, czy oni nie mają w tym momencie takiego planu na rozegranie tego Bitcoina, a może chcą zrzucić jeszcze cenę niżej, ale w tym momencie jeszcze takich wydarzeń, które mogłyby tę cenę Bitcoina nisko zrzucić, nie ma. Natomiast jeżeli one się będą pojawiały, to będziemy je znajdywać i prawdopodobnie będziemy je widzieć na MaxDacie i takie alerty się pojawią. Alerty, które mogą zasugerować na przykład bardzo duży napływ bitcoinów na giełdy, albo alerty inne, na przykład ataki hakerskie, być może jakiś atak hakerski by się pojawił na którąś z giełd, co mogłoby spowodować dump ceny bitcoina, po prostu strach na rynku. Natomiast do tego czasu tego nie ma. Jeżeli będziecie wbijać na MaxDatę, to pamiętajcie, że tutaj są dostępy lifetime, które się kończą. Zostało w tym momencie tylko 8 dostępów lifetime przed podwyżką w obecnej cenie. Tutaj jest napisane 9, ale chyba już 8 jest. Natomiast przez ostatnich kilka dni również na XGPT, na Twitterze, na MaxDacie takie tweety mi się pojawiły. Po pierwsze od Trust Wallet napisali: We are an official CyberConnect Base Main Launch Partner, czyli są oficjalnym partnerem Base Mainnet i CyberConnect. To był moment tweeta. Na dole macie TWT, czyli Trust Wallet Token do BTC na nieustannych spadkach od praktycznie samego początku, no, z wyjątkiem jednej pompy.
Czy taki tweet może spowodować wzrost tego tokena? Nie jestem do końca przekonany, że to jest jakieś specjalnie duże wydarzenie, ale Was o tym informuję, że coś takiego jest. Natomiast to, co mi się pojawiło również wczoraj, Osmosis Zone, czyli Osmo. As a part of initial launch, the following token will be available. I tutaj również są wymienione tokeny. To również zostało wykryte przez regułę Crypto Twitter 58 byczych słów. Zwróćcie uwagę, token Osmo również jest na stracie od w zasadzie samego początku, na cyklicznej wyprzedaży. Czy to może wpłynąć na chwilowy hype na takim tokenie? Być może, ale raczej też nie spodziewałbym się tutaj rewelacji. Ale informuję Was o tym, że coś takiego jest. Pod wczorajszym materiałem dziękuję za komentarze. Natomiast też pisaliście, co myślę o projekcie WHTO VET. Napisałem, że odpowiem. Nie mam czasu na sprawdzanie dokładnie tych wszystkich projektów, także dosłownie 5-10 minut. Zerkam tylko w pierwszej kolejności zawsze na wallety i to, jaka jest dystrybucja danego tokena, jeżeli chodzi o holderów. To zwróćcie uwagę, dystrybucja tego tokena Binance US, Binance Cold Wallet, Binance, czyli giełdy, tak? Bitvavo, Crypto.com, Upbit Korea, czyli to są giełdy, pierwsze sześć portfeli. To nie jest do końca dobra sytuacja, bo i tak giełdy są w stanie to zrzucić. Prawdopodobnie giełdy dostały to na początku, ten token w ramach jakiejś współpracy, w ramach wylistowania tego tokena. Natomiast siódemka to już jest portfel prywatny. Tu mamy 1000 milion, miliard 400 jednostek w stosunku do całkowitej kapitalizacji. I teraz zwróćcie uwagę, to jest 2%. Czy 2% to jest dużo, czy mało w stosunku co do całkowitej kapitalizacji? Ja powiem, w stosunku do Bitcoina jest to bardzo dużo, ponieważ w przypadku Bitcoina 2% nie posiada nikt bitcoinów, jeżeli chodzi o pojedynczy portfel. Jeżeli chodzi o BNB, które tutaj dodałem na samym dole, zwróćcie też uwagę, jak BNB sobie radzi przez ten cały okres spadkowy w stosunku do dolara, jak ten token sobie radził. Widzę tutaj jedną różnicę, mianowicie token WHTO wrócił dosłownie do poziomów wcześniejszych. Tutaj nie było żadnej takiej znaczącej pompy, która by utrzymała tę cenę na wcześniejszych poziomach. Przepraszam, nie pompy, ale znaczącego wkładu prawdopodobnie wartości, który by utrzymał tę cenę na wcześniejszych podobnych poziomach. Natomiast w przypadku BNB, zwróćcie uwagę, ten token został spompowany I być może przez to, że ten token jest skupowany z rynku, być może przez to, że ten token jest skupowany regularnie za Binance Fee, za to, że oni zarabiają i oni część tych przychodów przeznaczają na skup danego tokena z rynku. Być może właśnie dzięki temu ten token BNB jest w tym momencie nadal na ośmiokrotnym zysku w stosunku do roku 20, gdzie token WHTO tak naprawdę jest na tym samym poziomie. Czyli tutaj była pompa, to był rok 2021, tutaj się wszyscy podekscytowali, natomiast później ekscytacja opadła. A co oni zrobili? Co ten projekt w międzyczasie zrobił? Czy ten projekt robił buyback? Jaka tutaj była użyteczność tego tokena, że ludzie chcieli go trzymać? Nie było żadnej. Przynajmniej tak to widać na wykresie, ponieważ gdyby była, to ten token byłby przynajmniej kilkukrotnie, albo no, to jest tylko 100% wyższy, 80% wyższy w stosunku do Binance Coin, gdzie jest 800-900% wyżej. Ale to nie jest wyrocznia. Ja nie jestem dla Was wyrocznią. Napiszcie, co wy na ten temat sądzicie. Jeżeli chodzi o Bitcoina, 29 400, w którym kierunku teraz? Według analizy technicznej może się zadziać wszystko tak, jak Wam pokazywałem, natomiast ja cały czas czekam na konkretne dane, na konkretne informacje z rynku. Jeżeli coś się pojawi, jeżeli pojawią się mocne zakupy na Coinbase, tak jak w zasadzie już się powoli pojawiają, to jest dla mnie znak. Jeżeli pojawiłyby się wzrosty rezerw Bitcoina na giełdach, to też byłby dla mnie bardzo solidny znak. W związku z tym czekam na dane, czekam na informacje, nie staram się spekulować tylko i wyłącznie pod analizę techniczną. Na maxdata.app jest 7 dni za free. Myślę, że warto z tego skorzystać, bo macie w tym czasie dostęp do wszystkich alertów. Udanego dnia i niech hossa będzie z nami. Cześć.